Bardzo dużo osób nie wie, jak przystąpić do rozliczenia podatkowego w Holandii dla osób niezameldowanych oraz co jest do tego potrzebne. Postaram się wyjaśnić wszystko krok po kroku, jak poprawnie powinien przebiegać ten proces. Podstawą rozliczenia są podsumowania roczne otrzymane od pracodawców. W Holandii są to jaarografy, a w Polsce PIT-11. Każdy pracodawca ma obowiązek wydać nam te dokumenty jeszcze przed zakończeniem marca. Aby mieć prawo do holenderskich ulg podatkowych, potrzebujemy zaświadczenie z Polskiego Urzędu Skarbowego, które musi być wysłane drogą pocztową do urzędu w Holandii. Bez zaświadczenia nasze rozliczenie może być niższe nawet o 700 euro. Urząd Skarbowy nie podpisze nam zaświadczenie, jeśli dochody z Holandii nie zostały rozliczone w Polsce, dlatego jako pierwsze, co należy uczynić, jest rozliczenie się w Polsce. Każdego roku rozliczamy się w Polsce od 15 lutego. Zaświadczenie powinno być starannie wypełnione. Wszystkie pola muszą być uzupełnione. Najlepiej jest wypełnić je na komputerze. Po wydrukowaniu należy zwrócić uwagę, czy wszystko zostało poprawnie naniesione na papier, a zwłaszcza kody kreskowe. Z wypełnionym dokumentem udajemy się do Urzędu Skarbowego. Opłata za wydanie zaświadczenia wynosi 17 zł. Po otrzymaniu zaświadczenia z Urzędu Skarbowego trzeba je wysłać drogą pocztową do Belastingdienst. Adres jest podany na zaświadczeniu w opisie na pierwszej stronie. Nie na każdym jarografie podane są wszystkie dane. Na przykład może brakować okresu zatrudnienia, a jest to bardzo ważny element rozliczenia w Holandii, dlatego należy podać wszystkie dane zgodne z faktem rzeczywistym, inaczej rozliczenie może zostać wykonane niepoprawnie. Rozliczenia holenderskie wysyłamy drogą elektroniczną i zawsze wydajemy jego kopię. Belastingdienst zawsze będzie się z Państwem kontaktować listownie, a będą one wysyłane na adres, jaki widnieje w urzędzie. Jeśli adres uległ zmianie, należy go także zmienić w gemeente. Niestety urząd nigdy nie podaje informacji, jak długo trzeba czekać na zwrot z podatku. Należy pamiętać, że Belastingdienst wydaje dwie decyzje. Pierwsza z nich to decyzja wstępna i jest ona wydawana na podstawie wysłanego rozliczenia. Druga decyzja to decyzja definitywna i jest ona wydawana po zweryfikowaniu przez urząd naszego rozliczenia. Jeśli w decyzji definitywnej saldo wynosi 0, to znaczy, że nasze rozliczenie zostało poprawnie wykonane. Na naszych stronach internetowych wszystko jest dokładnie wyjaśnione i dostępne są wszystkie potrzebne dokumenty. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do rozliczeń.